Kiedy czujesz, że nie jesteś zadowolony ze swojego życia, bo po prostu jest ci trudno każdego dnia i już podjąłeś świadomą pracę, żeby zmieniło się coś na lepsze, może być tak, że przez długi czas nie czujesz żadnych efektów i możesz dochodzić do wniosku, że to wszystko jest bez sensu, ale tu trzeba zrozumieć, że posadzone ziarno potrzebuje czasu, żeby wzrosnąć i tak ile lat wychowywałeś się w jakimś błędnym wzorcu, w błędnym postrzeganiu, to też weź pod uwagę, że potrzebuje trochę czasu, żeby fizycznie nastąpiła przebudowa twojego świata na pozytywny. Jeżeli będziesz cierpliwy, po prostu, po prostu uznasz to, że tak już się stanie, bo ziarno zostało zasadzone, to pewnego dnia zdasz sobie sprawę, jakie już efekty tego przyszły i pojawi ci się ogromna wdzięczność. I od tego momentu, jeżeli to wypatrzysz choćby pierwszą oznakę, pamiętaj o tym, bo to będzie twoim motorem napędowym do ogromnych osiągnięć i zmian.